Dzień dobry, The Cooking Simulator. To jest gra o gotowaniu. Dziękuję. Ja robię najohydniejsze rzeczy na świecie. Nie, nie robię. Czemu mam taką ikonkę dziwną? Nie wiem, czemu to jest gra o gotowaniu i zatruwaniu. Teleportacja i się teleportuję. Gdzie jest mój garnek? Dobra, nieważne. Teraz gotujemy sobie. Przelewa tu się w dodatku. Ja mogę nigdzie położyć. Nie. <laughs> Przelewam do dużego garnka, a nie do małego. Teraz biorę tą wszystkie. W końcu jest ten zegar, no. No. Widzieliście kiedyś to? Dziękuję. Sól biorę. Sypię tutaj. Bardzo dużo. Biorę. Żeby było słodkie. To będzie najohydniejszy z tych wszystkich. Serio. I nigdzie to nie będzie w stanie. Moja zupa jest gotowa. Już minutę się gotuje, to bierzemy tutaj. I jest najohydniejsza zupa na świecie.
No. I teraz podajemy to tam. Podajemy to teraz na tacę. I do widzenia.